Tutaj nie wiem, czy to już w tym roku wybudowały, czy jeszcze w zeszłym. W każdym bądź razie dużo ich tu siedzi. Trzeba im dodawać ramek. Oczywiście nie mam wszystkich tak silnych rodzin. Takie to są w zasadzie wyjątki. To jakieś coś musiało być połączone jesienią do niej. No i dobrze, bo jakby były wszystkie takie, to teraz ledwo sady zaczną kwitnąć, to by się to wszystko chciało roić, a tak to z takiej rodziny się będzie brało ramki z czerwiem i zasilało słabsze rodziny, żeby to wszystko doszło do rzepaku. A rzepak też szybko rośnie. Tam zaraz obok jest na polu już ładny zielony. Plasterek trutowy już cały zaczerwiony trutami. W jednym ulu już miałem na połączeniach między korpusami pełno larw trutowych. Tutaj to jeszcze akurat ledwo świeżo zaczerwione, to nic się nie stało. 31 marzec. Pszczoły ładnie się rozwijają, przynajmniej większość rodzin. Niektóre są osłabione po tym zimnym marcu. Tutaj mamy już ramki z ładnym czerwiem. Tutaj pszczoły mają po środku już czerw zaczyna być kryty. Wkoło wianuszek świeżego pyłku złożone w ramkach. Zobaczymy, czy to będzie widać. Tu na środku w ramce tam jest już więcej czerw kryty, nie będziemy im wyjmować. A tutaj skrajna ramka jest pełna pyłku. Widać, jak ładnie jest już zapełnione. Także przez te kilka dni pszczoły sobie zgromadziły ładny zapas pyłku. Zrobią z tego pyłku pierzgę, czyli zakiszą pyłek. I na kilka dni deszczu będą miały już zapasy gotowe. I kolejna rodzina z dziką zabudową. Ta sama sytuacja, za mało ramek i dwa plasterki już pociągnięte.
Dzisiaj biorę, uzupełniam ramki w dolnych korpusach po to właśnie, żeby pszczoły nie budowały dzikiej zabudowy po prostu. Teraz będzie się pszczoły szybko rozwijają. Przyjdzie tydzień deszczy, ale ciepłych, mam nadzieję. Święta. Nie będę tu im zaglądał. To by pod tymi ramkami, co mają już w górnym korpusie więcej, o, a na dole mają po 5, po 6 ramek jeszcze tak jak zimą, to by mi pobudowały totalnie mnóstwo dzikiej zabudowy. A tak już sobie pszczoły będą mogły przez najbliższe 2-3 tygodnie same dadzą sobie radę.